Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z P G R-u na moim kanale, jest ze mną Wydra.
Dzień dobry.
Tak, i widzicie, jesteśmy tutaj w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie prasowanie i zbieranie y, kostek. Widzicie, załatwiliśmy sobie prasę do kostek, tak samo jak i przyczepy. Tutaj przy-, zdjęliśmy burty z tych przyczep i załatwiliśmy sobie właśnie nowy nabytek, czyli przyczepy do kostek. Także pierwsze, co ja będę dzisiaj tutaj prasował, a właśnie mój wspólnik będzie, e, zbierał je. Musi sobie jakiś zestawik przywieźć.
Zastanawiam się, którą wziąć.
No to nie wiem.
No ale ten najprawdopodobniej.
Wiecie, bo ja bym sobie... Właśnie ten Ursus się drze. I głośność. Dobra, o, teraz będzie gites. Powiedz coś.
Halo, halo.
No, teraz będzie gites. Na początku się chyba za mocno darł. No i ogólnie widzicie, prasa nieuholandowska. Pierw zestawy wiedziesz. To ja nie wiem, jak tu teraz będzie to trzeba prasować. <laughs> Dookoła chyba, nie? Jedziemy tutaj na, na nasze pole dwadzieścia jeden.
Jak uważasz?
Będziemy prasować. W następnym odcinku najprawdopodobniej żniwa. Żniwa chyba rzepaku, tak? Nie wydaje się, że został nam jeszcze rzepak tylko.
No, tak. I owiec.
No tak, i owies, ale to nie na odcinku. Musimy rozłożyć nasze narzędzie. Że trochę tych kostek będzie. Dobra, i lecimy. To też się musi rozpędzić z tą pracą, także łatwo nie ma chłopaczyna.
Ponagrywam, dobra? Ale fajne ujęcie ci.
Dobra, dobra. Można, można. Tutaj niestety jak się wychylamy, trochę przez szybę przechodzimy. Mamy tą kamerę. Nie wiem, czy w ostatnim odcinku... Nie, była pokazywana chyba, nie?
Była, była, była.
Była, była pokazywana. No trochę w tamtym tygodniu nie było P G R-u z tego względu, że nie było wydry i stwierdziłem, że nie będę nagrywał, ale w tym i w następnym tygodniu za to będzie P G R, także nie, nie stracicie żadnego odcinka, tylko przestawiliśmy tygodnie, żeby było wszystko ładnie. Dobra, coś już chyba teraz pierwsza wyleci kostka. Może bym ci poprzeczniak pierw zrobił, co? Albo nie, bo ja się zapierdzielam.
A ja też.
No to, co? Nie, bo potem będzie mi ciężko zawracać.
Ja kurwa spokojnie.
Nie? Nie.
Ja zawracać ciągnikiem będę potrafił spokojnie. Jedynie będę najeżdżał na nie.
No. Tu krzyż jakiś. Kurna mać, pełno krzyży tutaj na tej mapie.
Krzyżyk na drogę.
No. Musisz dłużej trzymać klawisz jak już. Bo cię tak przerywa. Nie.
Krzyżyk na,
Krzyżyk na co?
na drogę.
Mhm. Dobra, tu. O, tutaj. Tutaj chyba, tam powiem ci bardzo dobrze s-, słoma szła, nie? Ale tutaj coś mniej.
Tak.
Bambuko cię robią.
Co?
W bambuko cię robią.
Nie, bo tu chyba, tu chyba możliwe, że słabiej sypały, po prostu wiesz, suma lepiej, słabsza, nie? A tam po prostu było gites. Na dawno nie graliśmy na P G R, nie?
No.
Nie wiem, czy z chwilę może, że chwilę będę możliwe, że tutaj sobie pozbieram. Zobaczymy. Jak nie, no to sobie może inny odcinek zrobimy, czy coś tego typu. Że no, w następnym odcinku pewnie rzepak, a potem zobaczymy, co się będzie działo. Może jakieś sianokosy, coś tego typu. Pewnie jeden sezon tutaj na P G R zrobimy, to też od razu było powiedziane, że nie idziemy po drożdże, nie?
Wiesz przynajmniej ile... Wiesz jaką przynajmniej...
No.
Wiesz przynajmniej jak masz pojemność tych belek?
trzy tysiące. dwa osiemset. W sumie. No tak normalnie po cztery są, nie? Tysiące.
Tak.
No także widzicie. Fajnie jeszcze Ursusik z ostatniego prasowania ubrudzony. Było prasowane pole numer jeden.
Na ostatnim odcinku, które było koszone.
Tak, no to tam sprasowałem poza odcinkiem. Także no. W sumie nie wiem, czy tutaj w ten zakątek tutaj na razie. Bo to jest taki, wiesz, clean. I chyba go wyprasuję teraz.
Jak uważasz? Ja ci już to mówiłem.
No. Nie no, chodzi mi też o to, żebyś nie musiał jeździć zbytnio z przyczepami, nie? No tak się naj...
Ja i tak za bardzo nie będę jeździł.
Ale wiesz, tak się najeździsz, a tak ci w jednym miejscu sprasuje, nie? I nie będziesz za tymi belkami nawet musiał jeździć, bo po prostu sobie tutaj staniesz. Cyk, myk, pyk i po sprawie. Także no. Dobra.
Przy dwie już stoją.
No i nie opuściłem. Dużo tam chyba wejdzie, co? Zestaw byk będzie. Co?
Nie wiem ile.
Coś się kurna na tym mikrofonie słabo słychać.
No chyba ciebie.
No bo za szybko puszczasz, powiem ci, ten klawisz.
Sam się puszczasz. Co?
No nie wiem. Chyba ty. <laughs> Dobra, teraz tego poprzeczniaka tutaj zrobimy.
A kto zdradzał przez te dwadzieścia dni?
Co?
Kto mnie zdradzał, nie chciał bez żadnego prawie że kontaktu.
Ja? Jakie dwadzieścia dni? Od którego ci nie ma? Nie było.
A ile? Ile?
No od którego? Na pewno byłeś pierwszego, drugiego.
O Sylwestra jakoś od razu. Po Sylwestrze straciłem internet od razu.
Jo? Mi się wydaje, że tak z trzeci, czwarty to był.
Jo.
Jeszcze z dwa dni chyba byłeś z nami.
Nie.
Ty w dziesięć dni cały transfer walnąłeś?
Nie.
W sumie w jedenaście. Kurna, gdzie rekordzista.
Tak.
No jak się pobiera tyle gierek? W tym miesiącu tyle nie pobieraj. Nie, bo wtedy w listopadzie, nie no, jakby grudzień, to ty nie wiem, czy skończył ci się pakiet ostatnio? Miesiąc temu? Chyba ile?
A i czy mi się nie skończy, czy nie, to i tak dostanę świeży, nie?
No tak, ale mówię, w sensie dwudziestego dostałeś świeży, nie?
Tak.
No ale mówię, czy ostatnio, bo nie było jakiegoś przestoju.
Nie, ostatnio yy, do dwudziestego grudnia nie było żadnego przestoju.
No. Widzisz, tak musisz samo jak wtedy używać internetu. Nie pobierać gierek po sto giga.
Mm.
<laughs>
Ciężko będzie.
No co będziesz teraz pobierał, co?
Mody.
No to powiem ci, sto giga modów? Ciężko.
Jest, aktualnie mam gdzieś około piętnastu?
No my mamy w sumie też dużo, nie?
Coś takiego będzie.
Jak te wszystkie serie, to trochę jest.
Co?
Mówię, że ja mam.
Ja nawet, no te twoje serie i dodatkowo swoje na singlu.
No.
Oczywiście Piotr się zdziwił, jak jeszcze usłyszał, że ja gram na singlu po tyle czas, czasie, co spędzamy tutaj w farmingu.
No tak, tylko że wiesz, ty jakby masz farminga i, i nagrywasz ze mną te trzy serie, ale ja mam jeszcze więcej serii, nie? Ja bym w ogóle chyba tu nie wyrobił, jakbym miał jeszcze singla gdzieś. Nie wiem, kiedy bym grał w niego. No szczerze, tu w sumie cały czas spędzam na tych y, serwerach tutaj farminga, nie? No w sumie na takim Growfarmie zobacz, ile czasu trzeba stracić, żeby save'a przygotować, nie? Nie jest łatwo.
trzy cztery godziny.
No. No nieraz więcej, no. W grudniu były czasy, że po dziesięć godzin trzeba było <laughs> posiedzieć. No w grudniu to w ogóle natu-, natukliśmy godzin, nie? W farmingu.
No.
No ale teraz i tak źle nie będzie, bo czekaj, ile mają w tygodniu farmingów? Poniedziałek mają, środę mają, czwartek teraz będzie, piątek. Masz już cztery.
Sobota.
W sobotę P G R jest na razie na zmianę z Outlastem, to masz sześć. To siedem w sumie.
Tak? Czemu? Jak ja to liczę? We wtorek nie ma przecież.
Nie wiem.
Nie, no to sześć, jak już.
We wtorek będzie możliwe, że
Co?
ten po sąsiedzku miało być.
Czwartek.
A, w czwartek to przepraszam.
No, w czwartek jako drugi odcinek. No to masz tak, poniedziałek, środa, czwartek, piątek. A, sześć, no. sześć wtedy. No, zależy od, od tygodnia, nie? No bo jak wyjdzie tydzień, teraz wyjdzie tak, że... Czekaj, to P G R jest zawsze po sąsiedzku, tak mi się wydaje, nie? Nie, nie jest po sąsiedzku. P G R jest, jest z piętnastką. No to i tak mają w sumie pięć, pięć odcinków w tygodniu z farminga, nie? To tak nie jest tak mało. To nie są tanie rzeczy.
Po trzymaniu na pewno.
Farming, no, kurna, tyle serii. Tyle godzin w tygodniu. No gdzieś koło trzydziestu godzin trzeba spędzić, nie? W sumie nie, nie liczę piętnastki. To znaczy tam w piętnastej i tak na razie nic nie muszę za dużo robić, nie? Bo nagrywam też na bieżąco.
Może chcesz się zamienić?
A co?
Bo pinguję, jak używasz tego nowego programu.
Jak nowego? Jak ja mam zawsze ten sam.
Do, a do czego zmieniłeś program?
Do renderowania.
Do montowania? A, do renderowania.
No.
No to nie wiem, coś się zaczyna pingować co jakiś czas, bo po sześćset pingu, a ja to ciężko, żebym miał.
To jest Orange, to ci powiem, to jest to, to co się odpierdziela od początku roku, to to jest, to już jest w ogóle, nie? Powiem ci inna era. Dobra, możemy się zamienić, nie ma problemu. Gdzie ty tam stoisz? Ja już wysiadłem jak coś.
Tu za, za, za krzoczkami.
No dobra.
Ja na, nawet nie mogę porządnie postawić tego klocuska. <laughs>
No. Dobra, to za chwilę poładujemy. Są pasy?
E, Powinny być.
Dobra. Aha, fajnie mi idzie ta kostka.
Zostawił go na obrotach.
Nie, są, no. Dobra, zobaczcie, ja sobie ładnie pasy pozapinam, o. Ty po dwie ładujesz, tak?
No, no, no to zakładam po dwie.
I tutaj już wzięte masz wszystko?
Tak.
Znaczy to...
E, nie, do końca nie. Do końca nie zebrałem chyba wszystkich. Nie, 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 nie mogłem wszystkich do końca.
No dobra, ale i tak, i tak będzie w sumie widać potem, nie? Tutaj jak jest bliżej, to już sobie tutaj pozbieram. Dobra, także sobie teraz pozbieramy chwilę. Też w sumie w międzyczasie zmieniłem trochę, znaczy na tym, w tym samym programie robię na razie miniaturki. Tylko że sobie je czasem się pobrałem, teraz mam drugi program jeszcze robienia miniaturek, czy do obrabiania ich. Photoscape'a, nie? W sumie mogłyby być ciekawsze miniaturki teraz. Będę, będę chciał coś pomyśleć, zobaczymy.
Jakieś urozmaicenia, jakieś efekty specjalne. Coś tego typu.
Specjal to będzie za niedługo.
Z czego?
U ciebie.
Ale na co specjal?
Powiem ci po, na, po nagraniu, poza kamerą.
Aha. Dobra.
<laughs>
Nie wiem, liczba subskrybentów na razie nie wzrasta do dwóch tysięcy, także specjalu żadnego się nie szykuje.
A ja nie mówię o takim specjalu.
Mhm. Dobra, dobra.
Możesz się jedynie domyślać. Coś, co wątpię.
Ale to o jakimś człowieku jest?
Nie, nie, nie. To jest o tobie.
A. Mhm. A to ja nie wiem. Nie wiem, nie znam się.
Nie znasz człowieka.
Nie znam, czy nie, nie znam go. Nie znam gościa. Nigdy nie znałem.
A chciałbyś zapoznać?
Yy, nie wiem. Jakby to Asek powiedział.
<laughs>
Asek bardzo często występuje na moich odcinkach.
Nie, ra- Asek to by ra- powiedział ra, ra, raczej nie, raczej nie.
Nie wiem, nie wiem, bardzo często mówi.
<laughs>
Yy,
Nie, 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 nie wiem.
nie wiem. Piotr, ja nie wiem.
Nie wiem.
Nagramy dzisiaj jeden kla- ja, ja, ja nie wiem. Ja nie wiem. Nagramy dzisiaj. Nie, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Ja mówię, no dobra, ale on mówi, że on nie wie. <laughs> Nie wiem, nie dogaduję się z chłopem. Ty, ale fajne nawet to układanie jest.
No. Tylko ja byłem bardziej nastawiony na to duże, ale nie wiedziałem, że to ten małe, ta, małe takie będzie robił, ale okej.
No, takich małych aż strasznie nie robi, nie?
To nie Sigma.
Tak, no one mają po dwa osiemset.
Sigma po pięćset.
<laughs> No to powiem ci, no z tego pola, w ogóle wszystkie jakbyśmy mieli pozbierać, o kurwa mać.
<laughs> Weź, weź to zbieraj.
Powiem szczerze, chyba byśmy, odcinek by był raz na miesiąc. W porywach do trzech miesięcy.
Co mi się wydaje, że dałoby się na tych przyczepach chyba trzy rzędy ustawić.
Dałoby się. I spróbuję nawet, powiem ci. Bo jak tu jest przy krańcu, nie? To idealnie jeszcze na środek wleci i... Czy wiesz, ja na razie i tak po bokach tutaj daję, o, i potem od drugiej strony tam będę. Żeby... Bo, bo jak tak, tak mi się lepiej ładuje, o, tak powiem. Że mam pewność, że nie spadnie ani nic, nie? No. I co teraz ci dalej laguje?
Na ten moment, teraz na jakiś czas mam taki... O, właśnie o tym mówiłem. Yy, takie urwanie anteny.
Hmm.
A przy gałęziach nie robię.
<laughs>
<laughs>
Nie no, tak jak mówię. Podjęta decyzja została, że choćby się nie wiem, co się stało, to i tak będzie ten internet, bo już mi psycha siada szczerze. Na live'ach będziemy zbierali na opłaty jego.
Jak ci się uda, to będzie good. <laughs>
Na jeden miesiąc w roku. jedenaście pozostałych płacę sam. No. Nie no, fajne, fajne ty. Spodobało mi się to. Tak myślałem, mówię, dobra, na ostatnie pięć minut trochę się najwyżej pomęczę.
No ale tak wynikło.
To wynika z wiedzy geeka, jak to kiedyś ma ten Morele miały.
Z magika.
Geeka. W Morelach było, nie z magika. Nikt magika nie będzie robił.
<laughs>
Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że za dwa lata. Ogólnie fajnie, fajna miniaturka by wyszła, tylko będzie trzeba Ursusa poprawić, bo się widzę przyczepy tam nie, niezłego You Can Dance'a walnęły. Taniec z gwiazdami. <laughs>
A jeszcze drugi się zestaw przecież przywiezie.
No tak, nie? Ale poskładały się ładnie.
A możesz wklejać takie wycięte zdjęcia, czy nie?
Jakie wycięte?
No na przykład jakby jedna przyczep, to te przyczepy były załadowane, a tamte były puste na przykład. I takie w dwóch różnych miejscach, ale wcięte, takie dwa różne obiekty.
Mm, ale w sensie mówisz tak jak kiedyś miał ten Bronczek, czy tam od M S T mieli? Że przykładowo mieli na dwa, na dwie miniaturki, ale na pół ekran przykładowo, nie?
No coś takiego na przykład.
Miniaturkę to... No. Czy no właśnie w tym Photoscape'ie chciałbym takie coś zrobić.
No tu masz okazję się pobawić.
No, pół dnia. Znaczy...
Do trzeciej w nocy masz czas. Spokojnie.
Czy ten odcinek i tak jest na sobotę, my to nagrywamy jakieś środa. Znaczy tak, na razie...
O godzinie za dziesięć dziesiątej. <laughs>
Tak, dziesięć do dziesięciu. O, panie! Jalina. No.
Żeś przysunął tą kamerę.
Jaką kamerę? No to musisz page up, page down jest.
Ja wiem. Ale ja tak nigdy nawet w prawdziwym życiu nie, nie leżałem na kierownicy, żeby sobie kierować.
Co? Bo ja jestem niski. <laughs>
<laughs> Nie.
O Boże.
Chłop tyle samo, tyle samo centymetrów w perecie ma jak ja, a <laughs> i niski jest.
Br- Brudka to nie wiem, co by tam zrobił z głową, nie? Dwa metry hop. <laughs>
By jeszcze ten szyberdach musiałby zdjąć.
No.
Nie, w sumie nie.
Zmieściłby się na, na spokojnie wyprostowane gość. Gorzej jakby musiał się położyć, by fotel se rozwalił w drugą stronę, by sobie fotel od samochodowy taki wsadził, by sobie rozkręcał, albo jak ja mam przy Diablo, że mam dźwignię i mogę sobie ustawić na jaką te, pod jakim kątem chcę leżeć na nim.
Aha, zobacz jaki burżuazja. U mnie fotel też będzie. Nie powiem jaki. Czekajcie na unboxing. W połowie kwietnia.
To niespodzianka. W połowie kwietnia. Musi zapoczekać.
Musi ta poczekać.
Kasa, kasa musi się zarobić.
Tak, kasa musi przyjść. Vlog z wydrą już niedługo. Jak przyjedzie. <laughs>
Trzymaj tak kciuki, żebym zdał prawko.
No, jak nie zda, no to niestety poczekamy do wakacji.
O, jeszcze twoja osiemnastka, panie.
No to mówię, ale jak nie zdasz, to jak przyjedziesz?
Mati.
Co?
<laughs> Mati.
A, to się jakoś dogadać.
No. <laughs> Do znajomych mnie przyjął, to wiesz.
<laughs>
Na tym, na Discordzie. <laughs>
Nie chwal się, nie chwal się, bo zaraz się do niego kolejka zgłosi. Fajnie, fajnie. Potem będzie, kto mi kurwa spami? <laughs> Ty, nie wejdzie to. Znaczy, nie wiem, bo tu są pasy teraz, nie? Czy te...
Jak nie chce wejść, to zawołaj Barabasza. On, on weźmie tam, napcha, napcha to.
Nie, nie wejdzie. Znaczy, nie wiem.
Bizonka się weźmie, we, weźmie to przetrawię jeszcze trzeci raz.
Przetrafi.
<laughs>
O Boże, co tu się dzieje? Problemy Najmana tak zwane są z kostkami, proszę mi tak nie robić. O Boże.
Bizonek?
Co?
Bizonek?
Właściwie to tak.
No i o to chodzi.
Nie wejdzie trzeci rządek, nie wejdzie, byku.
E co? No nie.
A i to będzie źle wyglądać. Dobra, z drugiej strony się miniaturkę zrobi. <laughs>
Albo nie, w sumie możemy więcej napakować w inny sposób, że te, jeden rządek będzie w, tak jak teraz jest ułożony, ten tylny, a z tamtej strony ułożysz w tym, w, w drugą stronę.
A, no wiem, wiem, wiem.
Wiesz jak?
Ale tutaj, dobra, wiesz co?
No i wtedy się zmieści.
Zrobię tą przyczepę i tamtą spróbuję, dobra, tak?
I wtedy jeszcze będziesz mógł fajnie zrobić kolejny poziom. Ta, tak po środku.
A, no. I kolejne dołożyć? No, dobra.
No.
Ale...
Widzisz, ja to jednak myślę. Nie tak jak niektórzy.
Ale...
Bizonek. Nie co?
<laughs> Nie reklamuj innych kanałów, innych youtuberów.
Nie myślących? Dobrze.
<laughs> dwadzieścia jeden minut już jest odcinka, ale jaja. Zleciało, powiem ci. Nie?
No i tak.
Oj tak, byczku, oj tak.
Słyszysz, jak trąbię, czy nie?
Co? Nie.
A ty?
A ja słyszę.
No.
<laughs>
Za słabe titadełko masz tam, powiem ci.
To wezmę z tego, z świata.
Świata. Tam jak zatrąbisz, to Jezus Maria.
<laughs> Jeszcze gorzej niż to, to, bo jeszcze ciszej.
No.
<laughs> Na co te trąbki tam dali, to ja nie wiem.
Tam to od ciężarówki dali.
Dla ozdoby?
O Boże, no. <laughs> Trochę mi tu oś podniosło z tyłu.
Aż takie ciężkie?
Nie. Tak zwany ręcznie był zaciągany.
Od razu, od razu mówię, że ja tam na nie, na, nie naszczałem, to spokojnie, to nie są, nie powinny być cięższe.
Oiszczane, mówisz?
A to nie wiesz, że jak mokre to cięższe?
No wiem, ale mówię, że oiszczane.
Ojej.
No dobra, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. By się ze mną wydra.
Byłem, pośmiałem się.
No, także to było na tyle.
Po...
Trzymajcie się, na razie, cześć. Pa, pa.
Nara.